Cześć, witajcie. Dzisiaj w mojej bajce zobaczycie przegląd gazety. Przegląd gazety, w sumie to ma być vlog, nie wiem, czy to wyjdzie vlog. Laloneska wróciła, zwymiotowała po podróży, biedne, biedne zwierzę moje. I tak to właśnie jest. Cóż, pokażę Wam gazetę, nazywa się Bændablaðið, czyli gazeta rolnicza, rolnika właściwie, bo Bindi to jest rolnik. Więc gazetka wygląda w ten oto ciekawy sposób. Słuchajcie, i co ja szukam w tej gazecie? Ja szukam ogłoszeń w gazecie. Gazeta ma bardzo fajne właśnie różne reklamy. Jak widzicie, tutaj nawet piwko reklamują. Jak widać, piwko można reklamować. Bezalkoholowe oczywiście. I tutaj nic się nie dzieje w tej gazecie do pewnego momentu. O, buch, spadło. Jak widzicie, są koniki islandzkie. Tutaj można właśnie... Tak, bo teraz były zawody niedawno, także tu jest o konikach. Opryski, tak, opryski. Co dalej? No, bo mnie się tu kuchenka co chwilę włącza, wiecie, i to tak... Tak jest. O, tutaj właśnie jest z tego całego, no, jak to się nazywa? Zawody. O, zawody, które odbyły się 27 czerwiec do 3 lipiec, czyli one jeszcze trwają, do jutra są. Także w gazecie tutaj już jest właśnie pokazane, jak to wygląda. Tak powinno być lepiej widać. Zobaczcie, tutaj jest Skagafjord, czyli Skagafjordur tam na północy. Znowu mam problem, żeby tu się określić. O, bo w tej chwili nie widzę, co pokazuję. Widzicie, tak wygląda właśnie Islandia, bardzo przyjemnie, lato, przepiękne lato jest na Islandii. Znowu konik, tak, widzicie konika. Ale do czego zmierzam? Tu jest fajna jedna, już będzie za chwilę strona. A widzicie, tu są ogrodnicy różni, tak. I tu jest, o. Tutaj jest właśnie taka strona, gdzie jest książka i ja myślę, żeby ją sobie kupić, tylko pytanie, ile będzie kosztowała, bo mnie jak zwykle nie stać. W tej chwili mam inne priorytety. 392 rodzaje różnych takich dziwnych roślin z Islandii i tutaj jest właśnie ten słynny chrobotek reniferowy. To właśnie jest ten cały mech islandzki, tak? To bodajże to jest to w Polsce, co kupujecie jako mech islandzki. Ja nie jestem do końca pewna, ale to się nazywa chrobotek reniferowy po polsku. To na 100% wiem, bo zapamiętałam, bo fajna nazwa. I zastanawiałam się kiedyś nad tą nazwą, dlaczego jest chrobotek. Dlatego, że jak się idzie i on jest suchy, to tak chrobocze jak śnieg. Śnieg, jak jest bardzo duży mróz. Widzicie, taka oto gazeta.
Tu pokazują w szklarniach kwiaty, można zakupić sobie kwiaty, zakupić, mówi się kupić. Kupić kwiaty doniczkowe, żeby sobie teraz do ogrodu je ładnie wstawić i po prostu, żeby nie bawić się w jakieś takie trzymanie takich rzeczy w domu, bo jednak na Islandii jest zimno i to wszystko trzeba w szklarniach wysadzać, żeby właśnie teraz lipiec dopiero można było to ładnie sobie na ogrodzie wszystko przed domem zrobić. Widzicie, tu są renifery. Renifery też są na Islandii. O, tu widać renifery i widać na dole takie idące renifery. Ja spotkałam renifery już, jak mieszkałam na wschodzie Islandii, bo one tam na wschodzie właśnie mieszkają. Oni je zabijają dla mięsa i ja wam powiem, ciekawe mięso, bardzo dziwne mięso. Raz, jedyny raz jadłam. Aczkolwiek ja uważam, one powinny sobie chodzić i nie zabijać ich i po prostu, żeby, po prostu to jest, ich dużo tutaj nie ma. I po prostu one taką atrakcją są, jakby nie było. O, tutaj jest nasz były premier, który właśnie Islandię w 2008 roku doprowadził do kryzysu, mieszał w tym palce i jeszcze miał śmiałość w tej chwili stanąć do wyborów prezydenckich. Także odpadł i bardzo dobrze. I bardzo dobrze. Odnośnie wyborów prezydenckich to wam powiem, że o, tu można na przykład ściegi. Widzicie, jak zrobić sobie rękawiczkę na drutach, taką z wzorkiem. Już zaraz wrócę do tego tematu, co przed chwilą, ogłoszenia i koniec, już jest w sumie gazety. Odnośnie wyborów prezydenckich to powiem wam, że wygrał historyk bodajże, tak, jakiś Gudni, coś tam, nie wiem, Boże, nie interesuje mnie to w ogóle, bo wam powiem, że instytucja prezydenta to jest taka instytucja, że po prostu on za wiele też nie może, on za wiele nie decyduje, no aczkolwiek ma te możliwości. No i w każdym bądź razie, do czego chciałam zmierzyć, jest to osoba, która z polityką nie ma nic wspólnego, także zobaczymy, co z tego wyjdzie. I jego żona jest z Kanady. To nie jest Islandka, ona jest z Kanady, jest kobieta wykształcona. On jest też bardzo wykształcony. On zresztą napisał książkę o islandzkim kryzysie gospodarczym. I ona pracuje w jakimś takim miejscu dla poetów, czy coś, dla ludzi, którzy piszą i chcą coś wydać. Nie wiem, ja wam powiem szczerze, nie wiem. Do końca nie wiem, coś gdzieś przeczytałam, gdzieś wleciało, wyleciało, nie zwróciłam na to za bardzo uwagi. Ale mogę wam powiedzieć, że po prostu oni mają czwórkę dzieci i co mi się nie podoba? Nie podoba mi się to, że to są ludzie, którzy są wykształceni, którzy mieli dobrą pracę I którzy tak do końca nie będą rozumieli ludzi, którzy nie mają wykształcenia, nie mają pracy, albo mają pracę za bardzo małe pieniądze. A dlaczego tak wiem, że tak może być? Dlatego, że moja była już w tej chwili teściówka po informacji, za ile Polacy pracują, dajmy na to w tej Biedronce naszej, powiedziała mi po prostu tak, nie, to niemożliwe, takich wypłat nie ma, to niemożliwe. Niestety takie wypłaty są i ja się obawiam, że po prostu ci ludzie, mimo że ona jest obcokrajowcem, ona jest zupełnie daleko od tematu, bo ona zna bardzo dobrze islandzki, także ona raczej z obcokrajowcami nie utrzymuje kontaktów. I po prostu ja się obawiam, że oni nie będą tutaj stali za, po pierwsze, obcokrajowcami, ze względu na to, że ona jest obcokrajowcem, a drugie, oni nie będą po prostu rozumieli problemów matek samotnych z dziećmi, dotacji do mieszkań, czy jakichś takich rzeczy, bo po prostu oni nie mają takich problemów. I rozumiecie, to jest po prostu, ja wiem, bo ja w swoim życiu miałam dużo kasy w pewnym momencie i wam powiem, to po prostu jest takie coś, psie pierdziele, co mnie to obchodzi, że on nie ma kasy, ja mam i co mnie to, mi jest dobrze, nie? I to takie coś jest i niestety po prostu albo oni się po prostu pokażą, że faktycznie myślą o wszystkich, albo pójdą za tym, że co mnie to obchodzi. Zobaczymy. U mnie w moim przypadku, co mnie to obchodzi, akurat po 4 dniach przeszło. Mimo że miałam później kasę, to już później mi to nie biło na dekiel, że tak powiem, ale w pierwszym momencie tak. Stwierdziłam, psz, co mnie to, rozwalą mi samochód czy coś, to se kupię nowe drzwi czy coś, bo mnie stać na to. I wiecie, i po prostu trzeba umieć zachować się w każdej sytuacji. O, może jeszcze do takiego czegoś dojdę, ponieważ są ludzie, którzy na przykład nie mają nigdy pieniędzy, nie mają nic i nagle w pewnym momencie oni gdzieś, nie wiem, jakąś drogą awansów, loterii czy czegoś, nagle zdobywają jakieś po prostu pieniądze, dajmy na to, czy popularność, czy cokolwiek. I zaczyna tu odwalać. Niestety, zaczyna odwalać i bardzo dużo ludzi takich jest i niestety większość nie rozumie tego, że robią źle. No niestety, trzeba im wybaczyć, po prostu zagalopowali się. Ale tak jak widzicie na internecie, dużo ludzi, którzy na przykład wygrali w te wielkie takie loterie, i ja nie mówię tutaj wygrał 100 tysięcy złotych, tylko takie gigantyczne, którzy nic nie mieli wcześniej w swoim życiu, to całe te pieniądze, które dostali na loterii, rozpierdzielili w ciągu roku, w ciągu 3 lat i dalej byli biedakami, albo jeszcze się okazało, że w długach byli. Po prostu czasami jak taka pycha nas najdzie, to ludzie się gubią i nie mogą sobie z tym poradzić. Niestety. I też jest druga strona medalu, jest zazdrość, prawda, bo na przykład jak ja miałam tę właśnie dużą kasę, to ja musiałam się po prostu odizolować troszeczkę, nie mówić, ile mam i po prostu, bo inaczej by się nie dało przetrwać. Po prostu gdyby ludzie wiedzieli, ile ja miałam, bo ja w tej chwili nie mam, ale gdyby wiedzieli, ile ja miałam, to by się okazało, że po prostu ja mam bardzo fajnych przyjaciół i mam dużo koleżanek A niestety nie, ja nikomu nic nie mówiłam, to było dla mnie i to było właśnie fajne. I wam powiem, że właśnie się poznałam, kto jaki jest i zostały ze mną osoby, które faktycznie mnie szanują. A tak, w lotto nie wygrałam, ja po prostu dostałam odszkodowanie za swój wypadek samochodowy i było bardzo duże. Słuchajcie, cóż, pieniędzy z odszkodowania dzisiaj już nie mam, bo to było ładnych, ładnych, ładnych parę lat temu, kiedy właśnie kryzys był na Islandii i ja też podjęłam może i niefortunne decyzje, aczkolwiek najbardziej fortunną był mój wyjazd do Kanady na jeden rok. Mieszkałam od 10, nie, od 16 bodajże stycznia do 11 stycznia mieszkałam, do 15, przepraszam, od 16 do 15 stycznia następnego roku mieszkałam, słuchajcie, w Kanadzie. Opuściłam granicę, właśnie brakło 4 godziny czy 8 godzin brakło do tego, żeby mi się wiza skończyła i już bym nie wjechała do Kanady ani do Stanów przez najbliższe, patrzę ile czasu mi zostało, 4 minuty. Przez najbliższe 10 lat nie wjechałabym do Stanów ani do Kanady, ponieważ te dwa kraje współpracują ze sobą. Jak już raz się odnotują, to niestety w obydwu. Także bardzo głupi interes i ja wróciłam. Ja wróciłam, kochani, do Islandii, ponieważ na Islandii życie jak w Madrycie i niestety mimo, że jest zimno, to tak jak my mówimy, że lepszy islandzki kryzys jak polski dobrobyt. I wam powiem, że do Kanady mogę to samo powiedzieć, do Stanów mogę to samo powiedzieć. Chyba żebym mieszkała gdzieś w Stanach, na przykład w Kalifornii i miała swój ogród i temperaturę odpowiednią, tej wilgoci tam nie ma i po prostu miałabym wszystko legalnie, no i miałabym może faceta, męża, który po prostu pracuje i nie muszę wiązać końca z końcem. No to tak, jak te żony Hollywood, to ja sobie mogę tak żyć, no nie? <laughs> No. Więc słuchajcie, kochani, ja nagrywam na zupełnie innej karcie. Widzę, że limit karty jest jakiś ograniczony. Karta moja się jednak zepsuła, wyszwankowała się, to jest jednak 2 lata. I niestety te rzeczy padają, także chwilowo będę się nagrywać z tej karty. Przede mną, może dziś, może jutro, zobaczę, jak wszystko się poukłada, nagram prezentację. Prezentacja o permakulturze. Już wszystko obczaiłam po prostu, jak to nagrać, jak to rzut ekranu po prostu zrobić, bo nie mogłam tego rozkminić, jak to się mówi, i słuchajcie, już wszystko wiem, jak działa. Także wkrótce będzie prezentacja. Prezentacja, podejrzewam, będzie z pół godziny, może nie, może nie, słuchajcie, bo ja też potrafię szybko wszystko zrobić i konkretnie. No ale chwilę będzie jednak trwała prezentacja. Zobaczymy, jak mi pójdzie, po prostu jak się rozgadam. Słuchajcie, kochani, ja was żegnam na dziś. Życzę wam miłego wieczoru, ponieważ jest sobota, u mnie jest godzina 14, u was 16, zanim to wgram, to będzie 17. Trzymajcie się, pozdrawiam was cieplutko, na razie, pa!